Hejka, cześć, witam wszystkich bardzo ciepło, serdecznie z tej strony Riki. Słuchajcie, deathmatch, taki fajny, krótki deathmatch postanowiłem sobie zagrać, bo już czasu nie mam. Udało, słuchajcie, mi się wrócić na tą wspaniałą pozycję e, pułkownika piątki. I teraz powoli myślę, że będziemy sobie do generała dobijać, ale słuchajcie, generał. Wbić generała to jest podobno, ktoś mi mówił, że jest około siedem osiem tysięcy pozycji, więc no trochę tej pozycji jest. Będzie to trudne, będzie to trudne yy, i myślę, że długi, długi etap to będzie, żeby wejść do tego generała jedynki. A, no bądźmy szczerzy, jakoś to tam easy nie będzie, że tak powiem. Słuchajcie, trochę niezrównane składy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chyba że zaraz ktoś dojdzie, ale ogólnie deathmatch szukało mi dość długo, bo około czterech minut, albo ponad cztery minuty. E, więc trochę tego czasu straciłem na szukanie meczu samego. E, kogo bierzemy? Assaulta. Assault ma bardzo szybko strzelną broń. Co prawda ma duży odrzut, yy, ale ma też duży... Yy, znaczy ma małą celność, ale ma, słuchajcie, duży, naprawdę duży, duże daje obrażenia. I to jest właśnie plus tej broni. Rozgrzewka. O, już jest jakieś połączenie, ten jeszcze się wczytuje. Bo mam najgorszy komputer. Dobra. Okej, bo ci już sobie biegają. A dobra. E, w sumie... Ojej, zabiłem. O, tam ten gościu stoi. Ciekawe, czy jestem w stanie do niego wbiec, przybiec. Wow! O, w zupę, ale mnie zjechał! Coś wy to widzieliście. Mm. Mm, ale mnie zjechał. Ej, czy ma jakieś, nie wiem, blitza, coś? Nie, to się raczej nic innego, innego oprócz blitz. Hmm. Trudno. O kurde, ale mnie shot ten shotgunem zjechał gościu, ja cię. Ajajaj. Wchodzimy do gry. Za siedem, sześć, pięć, cztery sekundy, trzy, dwa, jeden i zaczynamy. Lecimy, słuchajcie. Mm. Plecy, plecy, kurna mać. Jak mi plecy zrobił.
Warning. Heavy casualties sustained.
Wow. On jest głupi. <laughs> No i dupa, no i mi ten zabił. Kurde, chciałem go tak pięknie zjechać, ale kurde, nie, nie udało się. Chciałem go drugi raz walnąć blitzem. No ale cóż. Yy... O, tutaj teraz gościu będzie. Do...
Warning. Heavy casualties sustained.
Jak mnie zjechał? Kurde. Cholera, co za frajer, frajer. Jestem przedostatni. Eee, deathmatche się, uwierzcie mi, deathmatche są trudne do grania. No się wydaje, a deathmatch to taki hopsiu, nie? Deathmatch. A wcale nie. Wcale, słuchajcie. O, no i kurna, jak ludzie mają... Wkurza mnie to, naprawdę. Zobaczcie, jak on ma dobrą broń. W ogóle jak on jest ubrany. I to kurde widać, że ten ktoś, kuźwa, po prostu wydał realne pieniądze na grę. No super, ten sobie tam siedzi. Znaczy już zszedł, ale kurde, dwa razy mnie ten sam zjechał.
Heavy casualties inflicted.
No i kurde, i to jest najbardziej irytujące, jak on długo przygotowuje tą broń.
Warning. Heavy casualties sustained.
Ach, cholera. No, nikogo, no nie mogę teraz nikogo zabić, no zajebiście, słuchajcie. Żryj granata. No, jakim cudem? No, cholera, o, chociaż mam asystę jakąś, coś. Yy... Mhm, dobra. Okej. O, cholera. Lewy mnie dojechał. Co za frajer. Hm. E, jeszcze jeden był chyba tutaj, tak? Dokładnie. A, asystę dostałem, trudno. Plecy tam. Hmm. Ła, kurna. Ale stamtąd mnie dojechał, tak daleko, kurde. Prawda. Ojej, jej, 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 jej. No ale dobra. Powoli już coś, coś zaczęło się dziać. W sumie najgorzej, nie?
Warning.
Kurde, no cholera.
Heavy casualties sustained.
Ja się skupiam wszędzie na bok, tylko nie przed siebie. No i są efekty. Dobra, okej. Gościu nie żyje. No cholera, no i blice mi. Ach, co za frajer. Niech mi tak wydupczy w takie dobre miejsce. No, powiedzmy.
O, plecy.
Heavy casualties sustained.
Ale dobra, okej. Nie jest najgorzej, który jestem, no. No kurde, oj! O. Cholera! Kurde. No! Dwóch, dwóch na jednego, naprawdę. Dwóch na jednego, kurde. Nie, naprawdę nie lubię grać w tego deathmatcha. W tej racji, że kurde, no. Ludzie tu mają takie bronie, to się naprawdę nie opłaca czasem grać. No, oj, kuźwa plecy. No i dupa.
Heavy casualties inflicted.
Trzeba być szczerym, ta gra się na dużym, opiera na dużym szczęściu, bo jeżeli gdzieś cię wyrzuci w takie ciekawe miejsce, gdzie, gdzie możesz na przykład, nie wiem, walczyć, bronić się, cokolwiek, no to spoko, nie? Ale kurde, jak wdupcza w takie dziwne, nie wiem, różne miejsca, no to kurde, nie jesteś w stanie nawet wygrać tego, nie? Jakieś łupy zdobyłem, trzy łupy pod rząd, jej. Yy, ale przyznać trzeba, że to są noby, bo kampią. Yy. Wiadomo, tu kampić wolno, ale kurde, no kampić, no nie wiem. No, o. No ja pierdolę, co za śmieć. Co za śmieć. I straciłem blitzę na sam początek. No i dupa. No i kurde. Ach, się zawiesiła gra. Nie fajnie. Widziałem cię, frajerze. Czy mi się wydaje? No jasne, że mi się gra zawiesiła. No tak. No ale no, kogoś tam zabiłem na sam początek, no dobra.
Heavy casualties inflicted.
O, w dupę. Dojechał mnie. Czy on mnie dojechał? Chyba tym uderzeniem. Nie, bronią. Ale miałem takie odczucie, że tak jakby mnie uderzył tą bronią. Wiecie, uderzeniem sierpowym. Kurde, plecy. A... No, cholera, no i... A, bo tutaj, no super. No super, kuźwa, no naprawdę jak tak ich wydupcza, jak mnie, no to zarąbiście.
Warning. Heavy casualties sustained. Device ready.
Hm. Super. Uwielbiam, jak mam czerwoną kreskę, naprawdę. Kocham to. Wiecie, jak ja to kocham. I to tak pięknie gościu mnie bierze i zabija, i ginę.
Heavy casualties inflicted.
Dzięki. No i, i... A, dupa. Kurde, czy ja mam znowu jakiś problem z odczytem? No, bardzo możliwe. I... Zabiłem! <laughs> Haha, zabiłem. Pierwsze zwycięstwo w końcu. A kurde, ostatni jestem. Wygraliśmy mecz, no proszę. No proszę, głupi to ma szczęście, nie? Ta. Zobaczmy krótkie podsumowanie tutaj. Jakieś łupy. Super. Mm, granaty raczej mi nie są potrzebne. Pułkownik czwórka, znowu spadłem z pułkownika. Piątki na czwórkę, ach. Lepiej nie mówić. Dobra. Żegnam się z wami, dzięki za wasz czas. Jak się podobało, dajcie łapę w górę, subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie i do następnego odcinka. Ale już w zwykłym meczu. Na razie, cześć.